Okej, zaraz przyniosę.
Jestem jako dyrektor Muzeum Józefa Piłsudskiego i w tym roku przypada 75. rocznica śmierci Józefa Piłsudskiego, 12 maja. I jako muzeum organizujemy wystawę, która będzie jeździć po Polsce, po różnych miastach, co kilka tygodni w kolejnym mieście. No i Olsztyn oczywiście jako nie tylko piękne miasto, tylko z piękną duszą mieszkańców również z Kresów, których byśmy chcieli, żeby tutaj wystawa również zawitała. Rozmawialiśmy właśnie w tej chwili z prezydentem miasta i bardzo miło przyjęto ideę i będziemy współorganizować prawdopodobnie w przyszłym roku wystawę tutaj.
Co na tej wystawie?
<laughs> To wystawa, proszę pana, to może byśmy co do samej treści byśmy zostawili na później, jeżeli można, bo ona jest w tej chwili opracowywana. Natomiast to byłaby wystawa plenerowa, to nie byłaby, to byłaby na zewnątrz, wystawa skierowana również do młodych ludzi, którzy w tej chwili sobie kształtują swoją tożsamość, swoje aspiracje, swoje jakieś relacje do Polski, gdzie chcą być, jak chcą być. I to jest skierowane również bardzo do nich, zwłaszcza przez swoją formę wystawy.
Proszę powiedzieć, na jak długo ta wystawa ma szansę zawitać do Olsztyna?
No i wystawa w każdym mieście będzie niecałe 3 tygodnie. Więc to